Maciej Zieliński, Juventum kropka p l. Jesteśmy na Pucharze Świata w szabli kobiet i mężczyzn. Rozmawiam z panią Beatą Rak, jedną z organizatorek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak pani ocenia poziom? Jakiego poziomu pani się spodziewa na dzisiejszych mistrzostwach?
To znaczy poziom jest bardzo wysoki, jak każdego roku tutaj w, w Sosnowcu. Świadczy o tym głównie obłożenie, czyli stu dwudziestu ośmiu zawodników i sto dziewiętnaście zawodniczek. W porównaniu ze wszystkimi pucharami świata, jakie odbywają się, no takiego obłożenia nie ma. Patrząc na listy startowe, które zostały z, osoby, które zostały zgłoszone do turnieju, widzę, że na przykład z pierwszej dwudziestki zawodniczek jest piętnaście, które brało udział i uczestniczyło w Mistrzostwach Świata, a część z tych zawodniczek jest zawodniczkami, które uczestniczyły w Mistrzostwach Świata seniorek, startując jako tutaj juniorki. No więc po tym można świadczyć, że ten poziom będzie bardzo wysoki.
Za każdym razem, kiedy na tego typu mistrzostwach pojawia się reprezentacja naszego kraju, pytanie brzmi, jak pani ocenia nasze szanse?
Nasze szanse, nasze szanse oceniam. Wie pan, patrząc z perspektywy czasu wstecz, Puchar, Pucharu Świata w Sosnowcu, no nie wychodziło nam, krótko mówiąc. W tym roku zawodniczki są po ciężkich treningach przygotowawczych, są po, po zgrupowaniach i myślę, że ja liczę tutaj najbardziej na swoje zawodniczki, zawodniczki T M S-u, na Angelikę Wątor i na Kingę Dróżdż. I myślę, że szczególnie Angelika może tutaj, może tutaj coś podziałać. Natomiast osiemnaście pozostałych zawodniczek, bo dwadzieścia zawodniczek z Polski startuje, jest równie w dobrej dyspozycji, także myślę, że w tym roku przynajmniej liczę na to, że do finałowej ósemki dziewczyny się zakwalifikują.
Taki Puchar Świata to wielki prestiż dla miasta, również dla organizatorów. Czy była to długa i męcząca droga, by zorganizować tego typu zawody?
Tak, organizacja to jest mnóstwo przygotowań tutaj. Uczestniczymy, współdziałamy, pracujemy z MOSiR-em, czyli z Urzędem Miasta generalnie, gdzie pracę już te techniczne wykonuje, wykonuje MOSiR. Współorganizatorem jest Polski Związek Szermierczy i Śląski Związek Szermierczy. No te, te przygotowania trwają już od, od trzech miesięcy. E, Zawsze udało nam się to doprowadzić do takiego, do takiej, do takiego finału, który, który później skutkował tym, że, że ten puchar przebiegał pozytywnie i, i odczucia na całym świecie są takie bardzo mocno pozytywne. Wszyscy nas chwalą za ten puchar, także myślę, że tym W tym roku będzie dokładnie tak samo.
E, już ostatnie pytanie, kogo pani obstawia jako największą niespodziankę? Może Puerto Rico, Portugalia, Białoruś?
<laughs> No wie pan, dziew-, dziewczęta z Białorusi to jest dosyć silna reprezentacja i nie są u nas pierwszy raz. Nie znam zawodników z Puerto Rico, bo, bo też są u nas pierwszy raz, są u nas pierwszy raz. Meksyk, nie wiem, no trudno mi powiedzieć, bo to są zawodnicy, którzy, którzy są, którzy rzadko startują w pucharach świata. Nie wiem, co powoduje to, może atmosfera, może organizacja, że przyjechali akurat do Sosnowca. Natomiast patrząc na listy startowe na inne puchary świata, nie ma tam tych zawodników, albo pojawiają się bardzo rzadko. Także nie wiem, czym się kierują przyjeżdżając do Sosnowca. Nie znam tych zawodników, nie jestem w stanie na ich temat nic powiedzieć. Natomiast, tak jak pan zapytał, dziewczyny z Białorusi, to jest dosyć mocna drużyna. Może?
Może pani pozdrowić naszych czytelników?
Tak. <laughs> Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i jeżeli nie dzisiaj, to przynajmniej jutro zapraszam na Puchar Świata do Hali Żeromskiego.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.